Tak kilka minut po godzinie dziewiątej wyglądała kolejka uczestników do rejestracji w Classicmanii.
Możliwość porozmawiania z innymi użytkownikami, z innymi kolegami, którzy mają tego typu samochód, tak, także gdzieś powymieniania doświadczeń, no i po prostu porozmawianie, fajne spędzenie czasu.
W nowej lokalizacji imprezy, Parku Sieleckim, pojawiło się dwieście pojazdów z duszą.
To jest naprawdę fantastyczne hobby i z tego co wiemy nie tanie, a dzięki tym tacy mieszkańcy jak my, którzy raczej starają się jeździć tymi nowszymi samochodami, bo, bo nam starsze kojarzą się tylko z naprawą i remontem, możemy dzisiaj spokojnie sobie pooglądać.
Taką okazję do oglądania mieszkańcy stolicy Zagłębia mieli już po raz siódmy.
Impreza w zasadzie wieńcząca sezon automobilowy, jeżeli chodzi o zabytkową motoryzację. E, tutaj już, e, że tak powiem, ludzie przyzwyczaili się, tak, że zlot w Sosnowcu i jest to stały punkt w ich kalendarzu, co cieszy. Rokrocznie mamy e, coraz więcej uczestników.
I niezmienne tłumy odwiedzających.
Można zobaczyć okazy, których tak naprawdę na co dzień się nie zobaczy.
Super, jestem tu dzisiaj pierwszy raz i naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem.
Wrażenia publiczności przekładają się z kolei na satysfakcję właścicieli.
To cieszy, powiedzmy, że trud włożony w, w, w pielęgnację tego samochodu nie poszedł na darmo, tylko każdy mówi, o fajny, fajnie, fajnie zrobiony i no ogólnie człowiek jest później zadowolony.
W ten właśnie sposób napędza się co roku motoryzacyjne spotkanie w Sosnowcu.
Widać, że stare samochody przyciągają ludzi, to się cały czas podoba, jest jakiś sentyment do starych czasów. No i przede wszystkim niektórzy mają tak odpicowane samochody, że po prostu ilość zdjęć zrobionych przy nich, w nich, na nich jest oszałamiająca.
Zrobienie dobrego zdjęcia w takich warunkach nie jest jednak łatwe.
Każdy wchodzi w kadr, także ciężko jest cokolwiek tutaj zrobić. Ale trzeba poczekać, aż każdy się rozejdzie, więc wtedy na pewno coś się uda.
Sporo udanych zdjęć swojemu synowi Igorowi udało się zrobić Rafałowi Grzegorzycy.
To jest mały fan motoryzacji, od, od małego nie umiał mówić, ale już wy, wymieniał wszystkie nazwy samochodów. Dwa latka miał i szedł i mówił ka- każdą markę samochodu na parkingu. A nie mogłem go nie zabrać.
Bo do zobaczenia były między innymi amerykańskie krążowniki szos.
Jakby ktoś wersalką po, po autostradzie jechał. Po prostu jest miękki, olbrzymi i płynie.
Zza Bałtyku przypłynęło z kolei wyprodukowane w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku Volvo pięćset czterdzieści cztery.
Wyposażony jest w trzy hamulce bębnowe, więc co jakiś czas po prostu trzeba do, zajrzeć tam i, i podciągnąć, wyregulować po prostu to. I na razie to są wszystkie właśnie rzeczy, które robię praktycznie przy tym samochodzie. Nic więcej nie wymaga.
Szwedzkiej myśli technicznej kilka lat później uciekła niemiecka.
W siedemdziesiątym roku w tym aucie było wszystko.
Od wspomagania, od klimy, od elektrycznego podnoszenia anteny, od elektrycznego szyberdachu, central zamek. Może nie był z pilota, ale był na podciśnienie i się zamykał. Nie? Automatyczna skrzynia biegów. Zawieszenie, które można było tam, powiedzmy, regulować jego twardość.
Ale i polska technologia w Fiacie sto dwadzieścia pięć P była w tamtym okresie na wysokim poziomie.
Może bardziej mocniejsze były takie, takie lepiej robione, nie? Bo to niektóre szły do Włoch i tak dalej, a to jest ta wersja właśnie.
A tak prezentuje się eksportowa wersja Moskwicza czterysta trzy, którego jeden z tysiąca egzemplarzy trafił w ręce Marcina Szmudy z Częstochowy.
Jeszcze mnie nigdy nie zawiódł, kupę kilometrów nim robimy na każde zloty.
Jako jedna z ostatnich na sosnowiecki zlot dotarła Skoda Felicja z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku.
Jest rzadko, bardzo rzadko spotykanym samochodem. W tej chwili już no, większość tych samochodów albo trafiło gdzieś na, do utylizacji na złom, albo po prostu już jest w takim opłakanym stanie, że no, nie jeżdżą.
Na szczęście, jak widać, nie brakuje osób, które chcą ratować takie i podobne zabytki na kołach. Więcej informacji o naszym mieście na stronie w w w kropka sosnowiec kropka p l.